Łukasz Henel, Szkarłatny blask. Czytają pracownicy Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury.
Rozdział dwudziesty piąty. Niebo nad Międzyrzeczem i okolicami w promieniu dobrych kilkudziesięciu kilometrów zakryły ponure, czarne chmury, z których nieustannie siąpił zimny deszcz. Z pomiędzy chmur tu i ówdzie wydobywał się czerwony blask. Słychać było również przeraźliwe odgłosy, przeciągłe wycia i zawodzenia. Wielu ludzi ogarnął zabobonny lęk. To jednak nie mrok, jaki spowił ziemię, był najstraszniejszy. Zło i szaleństwo zdawało się opanowywać umysły, choć nastąpiło to w różnym stopniu i tempie, w zależności od podatności konkretnej osoby. Ożyły stare urazy i spory. Małe drobiazgi urastały do rangi potężnych konfliktów. Sąsiedzi atakowali siebie za pomocą siekier i wideł. Telewizja donosiła o kilku przypadkach, w których psy dotąd strzegące rodziny pozagryzały małe dzieci. Wielu było święcie przekonanych, że widzieli zmarłych, którzy pojawili się w złych zamiarach, siejąc przerażenie i przyczyniając się do śmierci ludzi. Pojawiali się najczęściej znienacka na drogach, powodując kolizje i straszliwe w skutkach wypadki. Ciotka Janina nie miała siły przesuwać mebli, ale zamknęła drzwi na cztery spusty, drżąc na myśl o Łukaszu, który pozostawał w starej chacie i leśnych ostępach. Próbowała do niego telefonować, lecz bezskutecznie. Znajdował się poza zasięgiem sieci, a wkrótce jej własny telefon odmówił posłuszeństwa. W mieszkaniu, ze względu na panujący za oknami niezwykły mrok, paliło się elektryczne światło. Prąd jednak nagle odłączono. Ciotka Janina podeszła do okna, wyjrzała bardzo ostrożnie i przekonała się, że w domach naprzeciwko również zalega ciemność. Nagle w najciemniejszym kącie pokoju rozległ się głośny łomot i rozgniewany syk. Najprawdopodobniej jeden z kotów zerwał się gwałtownie, zrzucając wazonik, który z głuchym odgłosem uderzył w miękki dywan. W dzieciństwie bała się ciemności. Często budziła się w nocy przestraszona, a otaczający ją zmrok potęgował uczucie strachu. Rodzice nie pozwalali na spanie przy zapalonym świetle. Leżała wtedy nieraz kilka godzin zlana potem, obawiając się poruszyć. Teraz, rozglądając się po pokoju, w którym mieszkała tyle lat, przypomniała sobie pewne zdarzenie z dzieciństwa. Któregoś ranka przebudziła się, czując wyraźnie, że na jej łóżku ktoś siedzi. W pierwszej chwili pomyślała, że to mama. Kiedy jednak otworzyła oczy, poczuła dławiący strach, który sprawił, że jej niewielkie serduszko przypominało malutkiego przerażonego gołębia trzepoczącego w pułapce.
Na skraju łóżka siedziała sąsiadka, pani Czaplińska, ubrana cała na czarno. Janina wiedziała, że w pojawieniu się kobiety jest coś strasznego, lecz była zbyt mała, by znać przyczynę swojego lęku. Nie rozumiała wówczas, czym jest śmierć, a duch kojarzył się jej z chmurką, jaką zobaczyła w książeczce dla dzieci. Przerażona dziewczynka nakryła się kołdrą, przez dłuższą chwilę nic się nie działo. Janina zaczęła przeraźliwie krzyczeć. Wrzeszczała tak głośno, że zdarłaby sobie płuca, gdyby jakaś siła nie poderwała ponownie kołdry w górę. Pojawił się dziadek, który złapał ją w ramiona. Wrócili rodzice. Atmosfera w domu w jakiś sposób się zmieniła i zagęściła. Dorośli o czymś cicho rozmawiali, wreszcie mama wzięła ją za rękę. Dziewczynka prawie zapomniała o porannym koszmarze. Dziadek wytłumaczył jej, że to był tylko sen. Teraz bawiła się swoją ulubioną lalką Zuzią. Dziewczynka podreptała za ciągnącą ją za rękę matką. Dotarły do mieszkania na najwyższym piętrze, gdzie było dużo obcych ludzi, których dziewczynka nie znała. W powietrzu unosił się ostry zapach kwiatów i perfum. Panowie mieli czarne spodnie, a panie długie, ciemne spódnice. Zanim dziewczynka zorientowała się, co się dzieje, jakaś siła poderwała ją do góry. Ujrzała leżącą w drewnianym pudle panią Czapińską. Wpół otwarte usta odsłaniały złote zęby. Głośny wrzask Janki przeciął powietrze niczym ostry nóż. Na chwilę zamilkły rozmowy i wszyscy zaczęli rozglądać się zdezorientowani. Mama była wtedy na nią zła i zabrała ją szybko do domu. Teraz nie była już małą dziewczynką, ale lęk był tym samym lękiem, który pamiętała z dzieciństwa. I jakie to niesprawiedliwe! Przeżyła tyle lat i znów czuła się tak jak wtedy. W kuchni rozległ się cichy rumor. Pomyślała o swoich kotach. To wróciła pani Czaplińska. Przyszła jej do głowy dziwaczna myśl. Starała się dojrzeć przyczynę hałasu, okrążając stół. Każdy ruch sprawiał jej trudność. Pomyśleć, że kiedyś była ładną, młodą dziewczyną, o której względy starali się przystojni chłopcy. W pierwszej chwili jej umysł nie mógł zidentyfikować głosu, a mimo to jego barwa wydawała się znajoma. Nagle, z przerażeniem, które zmieniło wszystkie jej kości w sople lodu, rozpoznała głos. Należał do jej dawno zmarłej matki. Niespodziewanie w kącie pokoju rozbłysnął szkarłatny blask. Ujrzała swoją matkę, tak jak zapamiętała ją w dniu pogrzebu, leżącą w trumnie. Ubrana w czerń, zjawa wyciągała w kierunku przerażonej staruszki białą dłoń. Starsza kobieta poczuła przeraźliwy, bolesny ucisk w klatce piersiowej. W chwilę później osunęła się martwa na łóżko. Szkarłatny blask znikł, lecz w wielu okolicznych domach nadal zbierał swoje żniwo. Demon zdawał się odgadywać najgłębsze ludzkie lęki i tworzył wizje doprowadzające do wypadków, obłędu lub śmierci.